Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na kanale Moherowy Projekt i nie mam za dużo do pokazania generalnie, ale chciałam jednak nagrać, bo y, takie ładne miejsce znalazłam do nagrywania. Y, I no i ostatni film był o tym, że y, zaczął się ten projekt Pogromcy Zapasów i ja byłam pełna energii i werwy, żeby ten projekt mm, zacząć po pierwsze i po drugie szybko skończyć. Jednak niestety znowu y, zaczęły się takie dość ciepłe dni, no i jakoś nie miałam siły. Poza tym się okazało, że trochę musiałam z tego projektu spróć, no ale pokażę Wam, co mam na dzień dzisiejszy. Nie mam tego dużo. I w ogóle co się okazało z tym projektem? Nie tak, to znaczy bardziej ze mną niż z projektem, no ale się odbiło na projekcie. W tym momencie e, mam górę, z, e, dół, dół. Dlaczego się... Prawo, lewo, góra, dół, <laughs> wiecie. E, mam dół tego swetra i odtąd, z, odtąd, od tego e, Progress Keepera zrobiłam w górę e, dla projektu albo w ramach projektu Pogromcy Zapasów. I no i wszystko by było super, to już jest wyprane. Tylko okazało się, że oczywiście nie trafiłam w próbkę. Yy, <clears throat> absolutnie nie trafiłam w próbkę i wysz, i zapomniałam, jak zaczęłam, wiecie, z tych emocji, że tak chciałam wszystko zacząć szybko. Yy, zapomniałam, że miałam robić rozmiar L i oczywiście zaczęłam rozmiar M. No i jak już zrobiłam w sumie żakard, się zorientowałam, że on jest jakiś super mały i trzeba go w ogóle wyprać i dlaczego on taki jest. Ja go wyprałam już tak, jak jest i w sumie płótno jest fajne. To jest Drops Melody, ale na drutach Na drutach od kolarza, czyli tych kwadratowych, i to jest drut numer sześć milimetrów. Druty sześć milimetrowe. Oczywiście to płótno, wiecie, jest super fajne i w ogóle, no ale ten, ten sweterek generalnie... Cio? Chcesz na rączki, to chodź. Och. Generalnie jest po prostu dość mały, dość wąski. No i miałam już go, znaczy Drops Melody chyba nie da się spruć, no ale miałam zacząć od nowa, tylko że mój mąż przyszedł i mówi tak, słuchaj, ale ty chciałaś go na narty nosić, w sumie gdzie ty szerszy sweter upchasz pod kurtkę taką narciarską, czy tam snowboardową, tak? No i faktycznie tak pomyślałam, że nawet największe kurtki, które mam, wiecie, te na snowboard, kurtkę, <laughs> nie, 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 nie dużo, tylko kurtkę, to jednak faktycznie pasowałoby, żeby ten sweter był jednak taki bardziej a la golf, żeby był obcisły. No i stwierdziłam, że okej, jak już tak ma być, to zrobię taki golf z łapkami. No i właśnie jestem na takim etapie, zaczęłam dopiero rękawki, już Wam pokażę. No a ewentualnie, jeśli już stwierdzę, że nie da rady w tym po prostu chodzić, że wiecie, jest brzydko i ja wyglądam mega jakoś grubo i w ogóle no nie ma szans, żebym chodziła, to po prostu oddam komuś, kto jest dużo y, mniejszy ode mnie. Y, bardzo fajnie wyglądają, wygląda ten wzorek. Po praniu, słuchajcie, to, to po prostu nie haczy wcale. Tak wygląda lewa strona. W ogóle to nie haczy. Ja tu gdzie niegdzie, gdzie były bardzo takie długie, wiecie, te, żeby nitka nie zwisała tak brzydko, to ja tak przekładałam przez tą nitkę główną, którą robiłam w tym momencie. No i właśnie nie wiem, czy dobrze, czy źle, ale po praniu generalnie no wygląda to, jakby było jednym płótnem. I przepraszam Cię, misiu, bardzo. Tak, takie nagrywanie z pieskiem. No i tyle mam. I w sumie to zrobiłam bardzo szybko. I właśnie na etapie rękawów troszkę się zdenerwowałam, bo się okazało, że jeden rękaw w ogóle dopiero zaczęłam. Wiecie, te rękawki też będą robione od dołu do góry, tak jakby tu będzie łączony cały sweterek. Najprawdopodobniej jeszcze troszkę wydłużę to, to ciało, I no. I tak wyglądają na razie, czyli teraz byłabym na etapie tego żakardu. O, się, o dziwo, jak się okazało, ten żakard nie sprawił mi większych problemów. No ale ten żakard, wiecie, też jest prosty, nie? Zobaczymy, co będzie przy łapkach, bo jeśli mi się faktycznie uda wszystko na zasadzie już nie rozmiaru, tylko że ładnie to będzie wyglądać właśnie jeśli chodzi o żakard, to um, możliwe, że się rozejrzę że za jakimś innym sweterkiem żakardowym. Ja mam jeszcze w swoich zapasach um, jakieś sweterki żakardowe, między innymi od, y, znaczy taki sweter z wilczurami, Taki, takie strasznie fajne wilczki, nawet na to bym miała też um, tweed Done, do, Donegal, e, taki w bardzo fajnym właśnie takim wilczym kolorze. E, I no i jeszcze chyba kilka mam takich żakardowych sweterków właśnie w zanadrzu, tylko że zawsze się bałam zrobić, wiecie, ten żakard zawsze mnie tak odstraszał. No a teraz jak było tak ciepło i w ogóle trochę ym, nie było nas w domu, yy, byliśmy poza Krakowem, no to stwierdziłam, że fajnie by było, jakbym skończyła ten mój Amy Slipover numer dwa. I w tym momencie jest na takim etapie, czyli kończę tutaj ten ściągacz z przodu. I z tym, z tą kamizelką też było śmiesznie, bo ja ją zaczęłam, no jeszcze jak byliśmy tam w Krakowie, a później stwierdziłam, że no przecież to są same jersey, wiecie, same prawe, lewe oczka, prawie że, no to generalnie nawet przy, w samochodzie będę sobie powoli dziergać. Wszyscy dziergają, dlaczego ja nie mogę. No i było wszystko pięknie, ładnie, aż spojrzałam i zrozumiałam, że tu, jak tu macie, to dodajecie oczka, to ja sobie dodałam na samym końcu te oczka i tak jakby ta szerokość dwóch oczek, którą miałam tutaj, wiecie, z tyłu przy do-, dodawaniu, gdzie tu nie widać, tu widać, o, to też jest ta szerokość dwóch oczek, no to została mi po prostu zaburzona, a ja już byłam w połowie dodawania tych samych oczek z przodu. I po prostu wyglądało to dziwnie. No i więc sprułam po prostu. Sprułam, zaczęłam przód prawie że od początku, no bo od tych właśnie, od tego miejsca. No i w tym momencie jeszcze mi zaczę-, zostało połowa tego ściągacza z przodu i zrobię już wtedy tutaj Ten ściągacz u góry i zostanie mi ta ładna, ten ściągacz tak samo, tak? Te, te, takie kokard, kokardki z boku. Co jest fajne, włóczka jest, to robię na drutach cztery milimetry, ściągacz też, bo stwierdziłam właśnie, że w tamtym roku też robiłam, tylko że robiłam chyba na drutach cztery i pół, trzy i pół milimetra. Ściągacz też nie robiłam mniejszymi drutami, dlatego żeby się nie ściągnął, tak wiecie. Bo w swetrze to wygląda fajnie, ale z tego co oglądałam tam kiedyś na Instagramie u dziewczyn, no to ta kamizelka się tak trochę właśnie zwężała na tym ściągaczu, a ja tego nie chciałam efektu, więc zostawiłam druty takie, jakie, mm, jakie były przy tym wzorze, e, tym jerseyowym, tak? I tutaj już mam, wiecie, potraktowałam e, tą kamizelkę mm, parownicą i właśnie widać, że, że wygląda fajnie. Wiecie, no fajnie wygląda na tych samych drutach też, rozmiarze, w sensie drutów. Ehm, włóczka. Włóczka to jest wielbląd sto procent, niefarbowany. Bardzo fajnie, powiem Wam, wygląda, tak rustykalnie, <laughs> bardzo ładnie. I kolor jest taki typowo wielblądzi, chyba właśnie z tych niefarbowanych. Widziałam, ja kiedyś miałam na rękawiczki taki ciemniejszy wielbląd. Nie wiem, czy to zależy od wieku zwierzęcia, chyba kiedyś czytałam, ale nie chcę tutaj kłamać. No to jeśli faktycznie według wieku to zależy, to ten wie, wielbląd jest, że tak powiem, wieku średniego. <laughs> W takim średnim wieku, no bo ani nie jest ciemny ten brąz, ani zbyt jasny. No i ponoć wielbląd ma być bardzo, bardzo ciepłą włóczką i to jest y, łańcuszek. Tak luźno spleciony łańcuszek. Robię y, tą kamizelkę na drutach od Signature Needle Art y, i pomimo tego, że są dość ostre, to mi mm, jakoś nie udało się mocno zahaczyć, wiecie, tych oczek i, i yy, w tym łańcuszku. Chodzi mi o ten łańcuszek. Wygląda yy, dość ok i sobie radzę. No. <clears throat> I tutaj, a jeszcze nie powiedziałam, w ramach pogromcy zapasów, no to tam już miałabym gdzieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt gramów włóczki, no a tu pewnie tak z czterdzieści może. No to jeszcze, wiecie, do, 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 do tych dwustu gramów to jeszcze mam Daleko. I tu zaczęłam sobie, yy, tak stwierdziłam, że w sumie po tym jak już tam, wiecie, wychodzi mi golf, a nie sweter, to, to tak pomyślałam, że w sumie pasowałoby, żebym miała taki a la golf, yy, tylko nie pod samą szyję, szyję, tylko taki bardzo yy, króciutki golfik, żeby, wiecie, widać mi było szyję, bo nie mam jakoś tam wydłużonej łabędziej pięknej szyi, więc yy, nie mogę się też, yy, nie mam się czymś po-, pochwalić, wiecie, yy, i nie mogę nosić tych bardzo, bardzo obcisłych, wysokich golfów. No więc stwierdziłam, że fajnie by było do tych kurtek, wiecie, takich skórzanych, do płaszczu mieć taki a la golfik, czyli taki bardzo niski golf, no ale tu w miarę taki opinający. I bardzo chciałabym właśnie spróbować nowy metod <clears throat> rękawa, nie raglan, tylko taki, to się nazywa chyba continuous raglan. W ogóle napisz, napiszcie mi, jak wiecie, że tutaj dodajecie oczko wzdłuż, tak jakby tu, i później tylko na rękaw też dodajecie i, ty, i tu chyba też wtedy dodajecie. Taką metodą właśnie bym chciała spróbować. Nie wiem, czy mi się uda. W ogóle włóczka jest bardzo cienka. Tutaj ten ściągacz u góry robiłam na drutach chyba dwa siedemdziesiąt pięć odlewkę. Tak. No a już ciało mam przejść na trzy i pół. No ale ponieważ to jest kaszmir, mam nadzieję, że się spuszy. No bo tu jest idealnie, tu nawet wiecie, nie, nie ma, no kamera oczywiście e, troszkę inaczej to pokazuje, ale w rzeczywistości to prawie nie ma, e, te oczka prawie nie mają przestrzeni, <laughs> uwierzcie mi. E, na trzy i pół e, zamierzam dziergać e, całość. Zobaczymy, co z tego będzie. No i tyle, tyle mam do pokazania. No nie, nie, nie wysiliłam się <laughs> przez ostatni, ostatni czas. Os-, ostatnimi czasy jakoś tak się bardzo nie wysiliłam, no bo ten e, sweter, który miał być w, w łapki, teraz jest golfem, jest na, wiecie, na szóstce, no to on szybko idzie. E, kamizelkę połowę też miałam zrobioną, więc e, robię tylko tą przednią część i wykańczam. E, no zobaczymy. Chciałabym w sumie tę kamizelkę mieć jak najszybciej, bo to jest taki fajny, mi się wydaje, do właśnie jeszcze e, bardzo cienkiego płaszcza dodatek. Tym bardziej, że ta kamizelka e, Amy Slipover ma bardzo fajny właśnie taki tutaj golf, że jest szeroki, ale wiecie, jednak zasłania to, co ma zasłaniać i w szyję nam jest ciepło. Generalnie mi się podoba. Ja wiem, że wszyscy robili to rok temu, ja też robiłam rok temu, ale y, tą wcześniejszą kamizelkę to po prostu dałam w prezencie kuzynce mego męża, ponieważ Em, trochę mi nie odpowiadała nitka, z której zrobiłam, trochę wydawała mi się zbyt wąska i tak źle się czułam, wiecie, mm, właśnie druty miałam trzy i pół zamiast czwórek i i jakoś właśnie ona była niby fajna, tylko, yy, na bardziej mniejszej osobie, może szczuplejszej osobie, ym, może wiecie, mniej po prostu, no, <laughs> no nieważne, w każdym razie źle wyglądało, trochę niefajnie się w niej czułam, o może tak, e, więc stwierdziłam, że ja sobie zrobię nową, troszkę bardziej szerszą, bardziej pasującą do mojej figury, bo na przykład w tej kamizelce już troszkę zrobiłam inaczej, mm, ponieważ, em, mam trochę większy biust, y, tam powiedzmy niż te modelki w, y, w tych czasopismach Sandnes Garn, to stwierdziłam, że przód zrobię minimalnie szerszy, wiecie, bo to ma, ma w sumie, ym, ma miejsce tak, y, myślę, że to jest do-, bardzo dobry pomysł i ma miejsce były tu taka i-, idea w ogóle, e, że osoby, które są, mm, bardziej obdarzone, że tak powiem, tu z przodu, to po prostu nadrabiają sobie, albo musiałabym z-, tutaj tylko w tej okolicy biustu sobie dodać, e, to jakby tymi niemieckimi rzędami skróconymi, no ale tego nie chciałam, więc stwierdziłam, że po prostu będę miała tą kamizelkę troszkę szerszą, e, i minimalnie tam dwa trzy rzędy dłuższą generalnie. Nikt tego nie zauważy, bo wiecie, ona i tak leci, y, do tyłu. Mm, przez ten golf on będzie to przytrzymywał, a nie będę miała takiej dużej różnicy między przodem a tyłem i właśnie będzie biust ładnie schowany i, i wszystko wtedy będzie ładnie wyglądało. Mam nadzieję, że tak będzie. Wiecie, że, <laughs> że to się przełoży, y, idea na praktykę. Cześć jeszcze raz. Em, chyba ostatni raz, y, się włączam. Em, I tutaj mam taką paczuszkę, która już trochę czeka. I paczuszka jest od, e, Makalele. I, i trochę ją, e, w zły sposób <laughs> otworzyłam, no ale to nic z tego. I tu, słuchajcie, patrzcie, jak jest ładnie, pięknie zapakowana. No ja oczywiście to tutaj rozszarpię. Paczusia już trochę czeka, oj. E, więc chciałabym już mieć ze sobą, e, rozpakowanie jej. Ja chciałam właśnie Wam pokazać te przepiękne moteczki Worsted Alpaki. I ona jest tweedowa, no popatrzcie.
No piękna. I no wszyscy już znają chyba Borsted Alpaka od Sandnes Garn, to jest osiemdziesiąt trzy procent alpaki, trzynaście procent Donegalu mm, i cztery procent nylonu. I powiem Wam, że zauroczył mnie kolor, bo generalnie Borsted Alpaka mi się podoba w dotyku, nic jeszcze nie dziergałam. Podoba mi się bardzo, generalnie, nie wiem jeszcze jak się zachowuje, co prawda, ale ten kolor to po prostu jest, no, sztosik, po prostu jest piękny. I ten kolor najpierw miał iść na ten sweter, wiecie, z łapkami. Sweter z łapkami miał być taki bardzo stonowany, w takie jakieś ciemne po prostu łapki, brązowo-szare, ale ponieważ miałam go właśnie już zacząć z zapasów, no to zrobiłam go dość kolorowy. I tutaj mam właśnie taki miałam pomysł, że jeśli na przykład ten żółty sweter mi się aż tak strasznie spodoba, że będę chciała drugi sweter z łapkami, no to jednak zrobię właśnie jeszcze jeden z Borsted Alpaka od Sandnes Garn. A drugi jeszcze pomysł miałam w tamtym roku, Teti robiła um, na swoim kanale, właśnie pokazywała taki um, warkoczowy sweter, ale wiecie, tam było kilka tylko tych warkoczy, bo ja akurat y, mocno warkoczowych to nie. I taki bardzo puchaty, chyba od Hobbii nawet. Mm. I właśnie stwierdziłam, że ten sweter też by był bardzo fajny właśnie z takiej włóczki, ale to jeszcze przemyślę, bo włóczkę już mam, a wiecie, a pomysły mi się zmieniają. No ale po prostu kolor jest naprawdę cudowny. I no i zobaczymy, co z tego będzie, ale chciałam Wam właśnie pokazać. Ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem motków. Yy, już sprawdzam, czy mi wystarczy. Druty mają być cztery siedem milimetrów. No jakbym robiła na siedem milimetrów, to sto dziesięć metrów. Tak na sweter potrzebujemy tysiąc dwieście. No ewentualnie bym do, do, dozamówiła sobie. E, ewentualnie, jeśli, bo tu nie piszę, wiecie ile jest e, potrzebne na sweter, tak mniej więcej w rozmiarze M, nie piszę. No ale na przykład jakbym robiła coś z takim żakardem, wiecie, no to do, dodawałabym jakieś inne włóczki, no i na pewno by mi starczyło siedem motków, tak mi się wydaje, bo to jest siedemset siedemdziesiąt metrów, czyli um, prawie osiemset metrów plus um, osiemset metrów plus tam trzysta metrów jakiś bym, czterysta, trzysta tam zazwyczaj potrzebuję, tysiąc sto tak mniej więcej. To bym jeszcze wzięła z innej włóczki i by było super, jakbym robiła właśnie coś ym, z takimi, z dodatkowym kolorem. No i tyle, bo się <laughs> rozgadałam za bardzo chyba o tej włóczce. To właśnie jakbyście mieli też jakieś pomysły miały, to bardzo chętnie poczytam sobie, bo no właśnie się zastanawiam, czy faktycznie chciałabym ten sweter, to ten co mm, Teti robiła, czy chciałabym jednak coś innego spróbować, ale tak naprawdę, wiecie, włóczka genialna, piękna, śliczna i w sumie pogoda już się robi coraz chłodniej, no a ja pomysłu tak jakby zgubiłam, o. <laughs> No i tyle. Myślę, że w tym wideo już się nie zobaczymy. Widzimy się w każdym bądź razie wkrótce. Pa!